I to jest, moi drodzy, mój namiot dwuosobowy, ultra lekki. Wysokość tego namiotu to 1,15 m. Na taką wysokość rozkładamy kijki. Wystarczy ona na tyle, żeby bez problemu usiąść sobie wewnątrz tego namiotu. Długość namiotu to 2,10 m. Ja mam 1,78 m, więc bez problemu mogę się tutaj położyć, nie sięgając czubkiem głowy tutaj zewnętrznej powłoki. Wewnątrz namiotu mamy dwie kieszonki z dwóch stron na różne drobiazgi, jakąś elektronikę. Z jednej strony mamy taką kieszonkę, z drugiej strony mamy taką identyczną kieszonkę. Tutaj u góry namiotu w rogach mamy dwa haczyki z jednej strony i z drugiej, gdzie możemy sobie podwiesić latarkę wieczorem albo na przykład jakieś drobiazgi, torebkę z jakimiś drobiazgami, żeby nam się nie zgubiła w odmętach namiotu. Namiot zamyka się z obydwu stron wyjść. Suwaki są obukierunkowe, więc możemy bez problemu zamknąć od dołu do góry lub od góry do dołu. Wyjście jest z obydwu stron. Jest z tej strony i z tej. To umożliwia na przykład bez problemu wychodzenie dwóm osobom z namiotu i wchodzenie. Możemy zrobić tak, że z tej strony mamy wejście, a po tej stronie na przykład trzymamy sobie nasze plecaki, żeby nie przeszkadzały nam w wychodzeniu z namiotu. Szerokość namiotu to jest 1,20 m, czyli na tyle, żeby idealnie zmieściły się dwie osoby ze swoimi materacami. Ja na przykład preferuję dwuosobowy namiot, dlatego żeby mieć miejsce na swój bagaż. Wolę mieć bagaż wewnątrz namiotu. Jak widzicie, burty namiotu są dosyć wysokie, więc nie grozi mi zalanie niż trzymanie na zewnątrz pod tropikiem bagażu. Tym bardziej, że bardzo często podróżuję z dużą ilością elektroniki, więc chciałbym zadbać o nią w miarę możliwości. Zapraszam Państwa do przedsionka. Przedsionek, jak widzicie, jest wystarczająco duży, żeby w tym miejscu ustawić sobie niewielką kuchenkę i na przykład sobie zagotować wodę, w przypadku gdyby mocno wiało albo padał deszcz. Wentylacja tego namiotu jest ukryta w tym miejscu, przez cały czas jest otwarta. Ten czarny daszek jest usztywniony w taki sposób, żeby ułatwić cyrkulację powietrza, jak również namiot nie dochodzi do samego końca. Jest dosyć duże światło tutaj w tym miejscu, po to, żeby świeże powietrze mogło wchodzić dołem i ciepłe powietrze, żeby uciekało tędy, czy też wilgoć. Zaletą tego namiotu jest to, że jeśli chcielibyśmy zredukować wagę, możemy sobie na przykład odpiąć moskitierę i ruszyć na szlak z samym tropikiem. Wtedy myślę, że waga namiotu byłaby o połowę lżejsza, nawet może troszeczkę więcej. Te namioty występują w kilku kolorach. Ja mam zielony, uważam, że jest najbardziej neutralny, najbardziej się zlewa z tłem. Jest również biały, żółty, czerwony, jak również czarny. Na dzień dzisiejszy jestem zadowolony z tego namiotu. Jest dosyć lekki, poręczny, nie jest duży i jest dosyć wygodny w użytkowaniu. Szczerze mówiąc, nie miałem jeszcze przyjemności spędzić w nim ulewy, więc nie wiem, jak się będzie zachowywał w dosyć ekstremalnych warunkach. Mam nadzieję, że da sobie radę. Dobrze, moi drodzy, to jakby byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten namiot. Jeszcze Wam pokażę go jeszcze raz z tej strony, bardzo proszę. Jak widzicie, jest tutaj taki przedsionek z jednej strony, z drugiej strony on wygląda identycznie. Zaletą tego namiotu jest to, że rozstawiamy go na kijkach trekkingowych, co oznacza, że nie potrzebujemy dźwigać niepotrzebnie dodatkowego stelażu. Ale może być to jego też wada, ponieważ taki namiot bardzo trudno się rozstawia na skalistym podłożu w momencie, gdy nie możemy solidnie umieścić śledzia w ziemi. No dobrze, moi drodzy, to chyba tyle, jeśli chodzi o taką szybką recenzję. Jeśli chcielibyście troszeczkę więcej informacji, proponuję, żebyście sobie poszukali w internecie. Nieźle, nie? Bo to też jest w internecie. Ja ten namiot kupiłem sobie na AliExpress za około 700 zł, ale z tego, co widziałem, to na polskim Allegro również one już się pojawiły. Ale to jest jedna z pierwszych moich recenzji, więc mam nadzieję, że przy kolejnych będę miał więcej doświadczenia i powiem Wam dużo więcej ciekawych informacji.